Hej kochani, witajcie w poniedziałek, siódmego listopada. Matko, jak ten czas leci, co? Ja normalnie jestem w ciężkim szoku, że to już listopad i za chwilę koniec roku. No dopiero się właściwie zaczął. Nie wiem, czy macie tak jak ja, że jest ten problem z tym czasem. Dla mnie jakoś tak usytyzma, usy, o matko, usystematyzować w czasie jest mi trudno. Um, pewne sprawy jakoś tak gdzieś osadzić w czasie. A ostatnio czytałam e, w Totalnej Biologii, że osoby, które mają problem z czasem, e, jest to powiązane z problemami z tarczycą. Więc może i tak być, jakbyśmy tego czasu nigdy nie mieli wystarczająco na nic. Remedium na to podobno jest um, być w tu i teraz, czyli to, co robić, skupiać się tylko na tym, co robić, co robisz w tym momencie, co robimy. Nie na tym, co trzeba. Jeśli się myje zęby, to myć zęby. Jeśli się robi cokolwiek innego, to na tym się skupić. Um, praktykowanie, praktykowanie uważności, praktykowanie bycia w tu i teraz. Ten czas chyba też do tego sprzyja, takie mam wrażenie. Dobra. Kupiłam sobie, jak mam w Polsce, takie fajne, fajne te świece. Ona była w takiej... Mm, to był kwiat lotosu, ale zobaczcie, jak się wypala, ciągle pięknie wygląda. Jestem w szoku, bardzo mi się podoba. Więc postanowiłam się Wam pochwalić. Ja oczywiście zawsze albo mi Ola wysyła świece, kupuję, a, albo sama sobie właśnie przywożę świece, jak jestem w Polsce. Więc no, śliczna jest. Chyba w Pepco ją kupiłam, ale nawet nie pamiętam. Ja nie mam już naklejki. Chciałam Wam powiedzieć, um, ile kosztowała, ale nawet nie wiem. Ale na pewno nie dużo. Wiem, że chyba w Pepco, o, w Pepco albo w Tedim kupiłam. Nie pamiętam. Dobra. A już się na, naciaprało z Palo Santo. Dobra, patrzymy. Się rozgadałam. Runa na dzisiaj. Durisas, czyli coś nas będzie dzisiaj pchało do działania. Pchało nas będzie do e, walki. Patrzcie, jak dziwnie jak się kamera, jak się zmienia obraz, nie? Przez świecę. Świeca jest taka, e, runa jest taka czerwona, a jak się położy, to jakby zanika. Ciekawe.
Może ta Thurisaz nie będzie taka zła, a mam wrażenie, że trzeba by było tutaj jednak się otworzyć na te działania, otworzyć się na przekraczanie siebie. Jest to runa ogromnego wzrostu duchowego, takiego pójścia naprawdę do przodu. Ale jest to też runa, która mówi, że idziemy po swoje, walczymy o swoje. Jeśli macie tutaj coś do pokonania, zwłaszcza że idziemy, jutro jest pełnia, więc idziemy do pełni. Jeżeli macie jakieś tutaj do pokonania swoje sprawy, to postarajcie się wykorzystać energię tej runy. Ona Was popchnie, ona zapewni Wam takie, takiego pozytywnego kopa. Dokładnie tak. To jest taki trochę kopniak w tyłek, po to, żebyśmy tutaj zaczęli robić, co do nas należy. Zaczęli działać w odpowiednią stronę. Jakby coś Was pchało po to, żebyście zdali sobie sprawę, że um, mimo że życie nas może ograniczać w pewien sposób, to jednak my też mamy siłę e, i wolę przetrwania. A możemy dzisiaj być trochę konfliktowi, więc e, miejcie też na to baczenie, żeby jednak to nie było tak, że idziemy po trupach do celu. Natomiast warto tutaj, warto tutaj jednak skupić się na tym, żeby wykorzystać tą siłę i energię tej runy Thurisaz na pokonywanie ograniczeń w naszym życiu. Także wszystkiego dobrego, kochani. Pa!